Dobry wieczór. Zapraszam na medytację Wzmocnienie intuicji z mantrami. Znajdź ciche, spokojne miejsce. Usiądź wygodnie lub połóż się. Zamknij oczy. Skup się na oddechu. Powolny wdech przez nos, wydech ustami. Z każdą mantrą wchodź głębiej w siebie. Słuchaj ciszy między słowami. Powtarzaj każdą mantrę kilka razy, najlepiej z uczuciem i skupieniem. Ufność we mnie rośnie każdego dnia. Moja intuicja jest moim wewnętrznym przewodnikiem. Słucham głosu mojego serca. Wiem więcej, niż potrafię logicznie wyjaśnić. Jestem połączona z mądrością wszechświata. Cisza prowadzi mnie do prawdy. Zaufanie do siebie daje mi spokój. Widzę więcej, czuję głębiej, rozumiem lepiej. Moje decyzje płyną z wnętrza. Jestem otwarta na przekazy intuicji. Każdy dzień przynosi mi nowe zrozumienie. Wewnętrzna mądrość jest moją siłą. Pozwalam sobie widzieć rzeczy takimi, jakie są. Z każdym oddechem wchodzę głębiej w siebie. Moje ciało mówi do mnie i ja go słucham. Odpowiedzi są we mnie. Czuję energię i uczę się języka.
Zaufanie do siebie jest moim kompasem. Widzę znaki i rozumiem ich znaczenie. Mój umysł jest cichy, moje serce jest głośne. Otwieram się na duchowe prowadzenie. Każdy sygnał wewnętrzny jest cenny. Intuicja to moja naturalna zdolność. Wiem, kiedy działać, a kiedy poczekać. Nie potrzebuję dowodów, czuję prawdę. Mój wewnętrzny głos jest czysty i mocny. Ufam ścieżce, którą prowadzi mnie serce. Każde doświadczenie rozwija moją wrażliwość. Pozwalam sobie widzieć niewidzialne. Jestem światłem, które wie. Teraz pozostań jeszcze chwilę w ciszy. Pamiętaj, zawsze warto polegać na własnej intuicji. Ona zawsze prawdę powie, co masz zrobić, co jest dla ciebie najlepsze. Teraz weź kilka głębokich wdechów i wydechów.
Otwórz oczy i wróć do codzienności. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Mam nadzieję, że się podobała. Jeśli tak, to proszę polubić i subskrybować naszą telewizję Iskra Życia T V i pomóc nam rozwijać ją poprzez dobrowolne darowizny na zrzutkę. Będziemy wdzięczni. Link do wrzutki będzie podany w opisie tego nagrania. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie dwudziestej, a dzisiaj życzę Państwu przepięknego wieczoru, pełnego spokoju. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia jutro. Niech się darzy.